Drogie babcie, drodzy dziadkowie, składam te życzenia w Ostrołęce, gdzie tutaj przed chwilą spotkałem się z seniorami w domu seniora i rozmawialiśmy przy szarlotce, przy herbacie, przy kawie o problemach starszego pokolenia, o radościach i o nadziejach, bo szacunek dla starszego pokolenia, dla wszystkich osób starszych, coś, co w Polsce zawsze było świętością. Ten szacunek należy się nie tylko od osób młodszych, od dzieci, od wnuków, ale również od całego społeczeństwa, a szacunek i wsparcie należy się również od państwa polskiego. Moi dziadkowie pochodzili z różnych stron przedwojennej Polski, ze Stanisławowa, czyli Polska Południowo-Wschodnia wtedy, i również z okolic Dzisny, to powiat dziśnieński, to dzisiaj okolice Łotwy, niedaleko granicy łotewskiej, ale także z Polski Centralnej, ze Świętokrzyskiego i z Warszawy. Uwielbiałem słuchać ich historii, ich opowiadań. Oni rzeczywiście bardzo zachowywali się rozpieszczaniem nas, swoich wnuków. Bardzo nas kochali, jestem im za to niezmiernie wdzięczny. A z okazji Dnia Babci i Dnia Dziadka życzę Państwu spełnienia marzeń, dużo zdrowia, dużo radości i oczywiście takiej stuprocentowej pewności, że wasze wnuczki, wasi wnukowie nie tylko was kochają i pamiętają o was, ale każdego dnia chcieliby, żeby głęboka radość zagościła w waszych sercach i wiosna, która mam nadzieję za parę miesięcy rozkwitnie, też rozkwitała w waszych domach i w waszych rodzinach. Wszystkiego najlepszego.